Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszej audycji został zdigitalizowany informator rekrutacyjny Oświeć się na UMK, a w nim znalazłam informację na temat kierunku stosunki międzynarodowe. Zapraszam do prezentacji. Zacznijmy od opisu kierunku. Stosunki międzynarodowe to interdyscyplinarny kierunek studiów skupiający się na analizie procesów zachodzących w polityce, gospodarce i sferze bezpieczeństwa na arenie międzynarodowej. Studenci zdobywają głęboką wiedzę z zakresu nauk ekonomicznych, społecznych, prawnych oraz politycznych, umożliwiającą im zrozumienie i właściwą interpretację globalnych wydarzeń. Kierunek ten kładzie nacisk na rozwijanie umiejętności analitycznych oraz zdolności do oceny roli poszczególnych krajów, w tym Polski w światowym kontekście. Więc jeśli są Państwo zainteresowani wyborem tego kierunku, warto przyjrzeć się warunkom rekrutacji. Należy przedłożyć wynik z egzaminu maturalnego z dwóch wymaganych przedmiotów. Pierwszy z nich to, i tutaj podam może listę, będzie biologia, chemia, filozofia, fizyka lub też fizyka i astronomia, geografia, historia lub historia sztuki, matematyka, wiedza o społeczeństwie lub też informatyka. Drugi z wymaganych przedmiotów to język polski, część pisemna lub też język obcy, nowożytny, część pisemna. Te przedmioty można zdawać zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Jednak warto zwrócić uwagę na przelicznik dla danego poziomu z przedmiotu. Dla poziomu rozszerzonego jest on wyższy, czyli jest korzystniejszy w trakcie postępowania kwalifikacyjnego, ponieważ można uzyskać wtedy wyższą liczbę punktów. Przejdźmy teraz dalej do zakresu kształcenia. Studenci stosunków międzynarodowych na Wydziale Nauk o Polityce i Bezpieczeństwie Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu mają dostęp do unikatowej oferty dydaktycznej. Program kształcenia został stworzony we współpracy z pracodawcami, ekspertami oraz absolwentami, a to gwarantuje praktyczne podejście do nauki.
Zakres kształcenia obejmuje naukę języków obcych, głównie angielskiego, a także francuskiego, niemieckiego lub rosyjskiego. <clears throat> Studenci mają możliwość osiągnięcia biegłości na poziomie B2 Europejskiego Systemu Opisu Kształcenia Językowego. Ponadto oferta edukacyjna obejmuje wykłady monograficzne, konwersatoria oraz możliwość udziału w programach wymiany zagranicznej, takich jak Erasmus+. Jakie są perspektywy zawodowe dla absolwentów? Otóż absolwenci są wysoko wykwalifikowanymi specjalistami przygotowanymi do pracy w różnych obszarach. Dzięki praktycznej znajomości języków obcych, w tym komunikatywnego posługiwania się językiem specjalistycznym, są atrakcyjnymi kandydatami na stanowiska w administracji publicznej, zwłaszcza w kontekście współpracy międzynarodowej, dyplomacji oraz komunikacji. Dodatkowo ich umiejętności są cenione w organizacjach pozarządowych, instytucjach badawczych, agencjach międzynarodowych, a także w przedsiębiorstwach działających na rynkach zagranicznych. Absolwenci stosunków międzynarodowych są również poszukiwanymi pracownikami w ośrodkach badawczych, zajmujących się analizą stosunków międzynarodowych oraz w mediach specjalistycznych branży. Kierunek ten cieszy się uznaniem potwierdzonym przez akredytację Państwowej Komisji Akredytacyjnej, co sprawia, że absolwenci posiadają solidne fundamenty do rozwijania swojej przyszłej kariery zawodowej. Więc jeszcze na końcu pytanie, dlaczego warto studiować stosunki międzynarodowe? Ze względu na unikatową ofertę dydaktyczną, która sprawia, że studenci są dobrze przygotowani do wymagań rynku pracy. Również warto ze względu na różnorodność zajęć, o których wcześniej wspominałam, również ze względu na naukę języków obcych. Studenci uczą się przynajmniej dwóch języków obcych, głównie angielskiego, ale także francuskiego, niemieckiego lub też rosyjskiego. I warto również przypomnieć o akredytacji Państwowej Komisji Akredytacyjnej, a to sprawia, że tutaj studiowanie równoznaczne jest z wysoką jakością. A ja jeszcze chciałabym pokazać, jak wygląda miasteczko uniwersyteckie, jeśli Państwo jeszcze nas nie odwiedzili. I zachęcam właśnie do takich odwiedzin i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do widzenia.